Te wybory. Najgorszy okres, jaki może być.
Otwieram osiemdziesiątą piątą nadzwyczajną sesję Rady Miasta i Gminy Sanniki. Witam wszystkich przybyłych na obrady sesji. Witam burmistrza, pana Gabriela Wieczorka. Witam panie i panów radnych. Witam e, panią e, sekretarz, panią Aleksandrę Szcz- Szczepaniak. E, witam mm, z panią skarbnik, panią Marlenę Kunikowską. Witam pracowników Urzędu Miasta i Gminy, panią Jolantę Ambroży-Sitkiewicz i pana Ireneusza Kopcia. Witam śledzących obrady naszej sesji za pośrednictwem internetu. Na podstawie listy obecności stwierdzam prawomocność obrad. Uczestniczy w nich jedenastu spośród piętnastu radnych. W imieniu burmistrza, na wniosek burmistrza miasta i gminy Sanniki chciałbym zaproponować wniesienie poprawki do przesłanego wstępnie proponowanego porządku obrad. Poprawka polegałaby na usunięciu w punkcie trzecim podpunktu trzeciego, czyli tam, gdzie była mowa o udzieleniu pożyczki. Punkt trzeci dotyczy omówienia uchwał i tym samym nie, nie byłoby omówienia, czyli zdejmujemy podpunkt trzeci w punkcie trzecim <clears throat> i nie byłoby samej uchwały, to jest nie realizowalibyśmy punktu czwart-, w punkcie czwartym podpunktu trzeciego. Pozostałe punkty zgodnie z przy, przesłanym porządkiem. Wszystko jasne?
Tak.
To jest za przyjęciem tak zmienionego porządku obrad. Dziękuję. Stwierdzam, że porządek został przyjęty. I tym samym możemy przejść do punktu trzeciego. Przedstawienie projektów uchwał. Są dwie uchwały. Jedna w sprawie zmieniająca uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej miasta i gminy Sanniki i druga uchwała zmieniająca uchwałę budżetową miasta i gminy Sanniki na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Domyślam się, biorąc pod uwagę tematykę tych uchwał, że pani skarbnik zechce dokonać omówienia, tak?
Tak, oczywiście.
Oddaję pani głos.
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, Ochotnicza Straż Pożarna w Sannikach zwróciła się do nas z wnioskiem o udzielenie pożyczki w kwocie siedemdziesiąt dwa tysiące siedemset czterdzieści złotych celem uregulowania swoich zobowiązań w związku z zadaniem pod nazwą Budowa siłowni zewnętrznej i boiska wielofunkcyjnego wraz z zagospodarowaniem terenu w Sannikach. O S P na ten cel uzyskała dofinansowanie ze środków P R O F. I tak jak powiedziałam, żeby rozliczyć zadanie, uregulować zobowiązania, O S P prosi nas o udzielenie pożyczki. I właśnie w tym celu się spotkaliśmy, aby zawrzeć tu stosowne zapisy, które upoważnią burmistrza do udzielenia takowej pożyczki. Będzie to pożyczka krótkoterminowa, dlatego też nie mamy obowiązku podejmowania osobnej uchwały o udzieleniu pożyczki, bo w przypadku pożyczek długoterminowych, czyli wykraczających poza, spłata wykracza poza dwanaście miesięcy, wówczas jest potrzebna taka uchwała. A w przypadku krótkoterminowej pożyczki, gdzie środki do gminy wrócą no, w ciągu kilku miesięcy, może nawet w dobrym układzie w ciągu miesiąca, nie ma obowiązku podejmowania odrębnej uchwały. Zmiany dotyczą wyłącznie wprowadzenia w uchwale budżetowej upoważnienia dla burmistrza i upoważnienie to przewiduje udzielenie w roku budżetowym dwa tysiące dwudziestym czwartym udzielenie pożyczek do łącznej kwoty siedemdziesiąt dwa tysiące siedemset czterdzieści złotych. Tym samym zwiększa się o tę kwotę rozchody budżetu i o tę samą kwotę przychody budżetu w związku z tym, że ta spłata w dosyć krótkim terminie nastąpi. W wieloletniej prognozie finansowej, proszę Państwa, w zmianie tej uchwały yy, wprowadzamy przychody i rozchody właśnie w kwocie siedemdziesiąt dwa tysiące siedemset czterdzieści złotych w związku z planowanym udzieleniem pożyczki, a z racji tego, że zmieniamy wieloletnią prognozę finansową, to dokonujemy w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym aktualizacji planu dochodów i wydatków, bo od ostatniej sesji mieliśmy jedno zarządzenie i musimy zaktualizować wieloletnią prognozę finansową. Dziękuję. Jeśli są pytania do tych uchwał, to bardzo proszę.
Proszę bardzo, czy ktoś z Państwa chciałby
Może Marek wytłumacz, jak to tam jest.
uszczegółowić?
Więc tutaj sprawa dotyczy tego, że właściwie te pieniądze u nas wcześniej na tak zwane subkonto to siedemdziesiąt dwa tysiące siedemset czterdzieści złotych one trafiły i one zostały te pieniądze wydatkowane zgodnie z przedstawionymi fakturami. Tylko błąd nastąpił taki, że ta zapłata nie nastąpiła z tego subkonta, na które te pieniądze były przesłane, tylko z naszego konta. I jakaś tam instytucja, nie wiem dokładnie, czy to Urząd Marszałkowski, czy to e, jakaś instytucja zakwestionowała to. E, my żeśmy pisali wyjaśnienie, to nic nie dało, tylko żądają zwrotu tej kwoty. I to polega na tym, że te pieniądze y, pójdą do tej instytucji, która nam te y, pieniądze na wyprzedzone finansowanie przysłała, te siedemdziesiąt tam, y, siedemdziesiąt, no dwa tysiące siedemset czterdzieści złotych.
Przekazano. Dwa.
One ponoć przejdą na konto e, u, Urzędu Marszałkowskiego i potem w całości, bo to ta, ta pożyczka opiewa e, chyba na dwa miliony złotych, tak? Czy ja dobrze mówię?
Nie, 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 nie. sto dwadzieścia sześć tysięcy dwieście siedemdziesiąt.
Tak.
W tamtym roku udzieliliśmy pożyczkę już na ten cel i razem ta kwota wróci na nasze konto.
I to. Tak. I ta kwota zapowiedziana jest, że w ciągu miesiąca wróci z powrotem do nas, a my niezwłocznie przelejemy na konto gminy.
Bo, bo O S P już jest po kontroli z Urzędu Marszałkowskiego. Zadanie zostało odebrane, rozliczone. Teraz Ochotnicza Straż Pożarna czeka na zwrot, y, środków, które zostały, y, Ochotniczej Straży Pożarnej przyznane.
To kto zakwestionował to?
No nie wiadomo.
Taki, taki sposób tego.
Nie wiem, jak, jak to się nazywa, y, Agencja y, Wspierania Obszarów Wiejskich.
Jednostka chyba.
Dobrze ja mówię? Jak to jest, pani mi tutaj?
Myślę, że Agencja Restrukturyzacji, natomiast kto sprawdzał, to nie wiem, proszę Państwa, bo to dokumenty ma O S P, to ja tu już się na tyle nie orientuję. Ja mogę tylko mówić o tym, o wniosku, który wpłynął do nas z Ochotniczej Straży Pożarnej, natomiast rozliczenia to już są dokonywane przez O S P.
Tak, i to, ale ja też tego nie prowadzę, tylko osoba, która była do tego upoważniona, to mianowicie Kmiećkowiak, i on zwrócił uwagę, że żeby broń Boże nie płacić z konta, subkonta, tylko z tego naszego konta, Bo takie wiadomości otrzymuję z Urzędu Marszałkowskiego. My żeśmy się razem ze skarbnikiem upierali, bo po poprzednim wypadku, kiedy była zapłata za ten plac zabaw, płacone było wszystko z subkonta i było dobrze, a tu się raptem zmieniło. No więc jeżeli nalegają, żeby zapłacić z naszego konta, to my te pieniądze przelaliśmy na subkonta, na konto O S P i z tego konta zostało zapłacone. No i się okazuje, że źle.
Władza się zmieniła i ma inny pogląd na, na te sprawy.
No.
No tak to jest.
Trzeba kilka razy przelać pieniążki, żeby po drodze banki zarobić.
Każda władza ma swoją rację. Dla jednego dobrze, dla
<laughs>
No, no, tak operację trzeba zrobić.
drugiego dobrze.
<laughs>
Więcej ruchu i będzie Dobrze, wszystko jasne.
Poprawię.
Ja wiem, ale ja wiem, jak to było w Gostyninie, jak dobudowywali.
Przechodzę do punktu czwartego.
Do Gostynina zawiedli, to było wszystko źle.
Będziemy głosować nad uchwałami, które przed chwilą zostały omówione.
A w Łowiczu to wszystko wystarczało. A wiesz dlaczego? Bo
Jako pierwsza jest uchwała zmieniająca uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej miasta i gminy Sanniki. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały? Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie.
jakbyś projektant był z Latowickiego i
I druga uchwała zmieniająca uchwałę budżetową miasta i gminy Sanniki na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty.
No, to samo i tutaj zmiana się sprawa.
Kto z pań i panów jest za przyjęciem? Dziękuję. Uchwała przyjęta jednogłośnie. I tym samym dobrnęliśmy do pią- punktu piątego, to jest zakończenie obrad.
A ja ze swojej strony serdecznie dziękuję za podejście w ten sposób do tej sprawy.
To był ostatni raz.
Wyciągnęliśmy cię z dołka.
Mam, proszę Państwa,
Z, tak?
Z doła!
bo troszeczkę rzeczy się zadziało od ostatniej sesji.
A to może już po zamknięciu, tak?
Po sesji, tak? Bardzo proszę, no jak, jak Wam pasuje.
E, zamykam obrady osiemdziesiątej piątej Nadzwyczajnej Sesji Rady Miasta i Gminy Sanniki. Dziękuję wszystkim za udział w obradach.
Nawet kawy nie wypiłem.